Cześć! Ostatnio gościliśmy na skraju Jury, gdzie opowiadałem Wam na rowerowo o tym, jak podjęto decyzję o wyłączeniu rzeki. Dziś witamy się na Polanie Głodówka. Postanawiamy odbić sobie lipcową niepogodę na Orlej Perci i powrócić na przełęcz Krzyżne, która według wielu oferuje najpiękniejszą tatrzańską panoramę. Odkryjemy wspólnie mało uczęszczany szlak, który świeci pustkami. Sprzedam Wam też garść ciekawostek do opowiedzenia na szlaku. Opowiemy sobie m.in. o tym, jak potoczyły się losy niedźwiedzia, pod którym załamał się lód, gdzie dudni ziemia, która panorama tatrzańska zainspirowała do namalowania obrazu o długości 115 metrów oraz do którego schroniska jako jedynego zaopatrzenie nie dociera samochodem. Wybieramy się tam, gdzie spotykają się granie Koszystej, Wołowca i trzecia grań, którą idzie Orla Perć. No jej nie widać, bo w tej chwili jest zasłonięta. Stąd zresztą nazwa Przełęcz Krzyżne, bo się krzyżują trzy granie. Gwarantuję Wam, że będzie dziś widokowo, a przynajmniej do momentu, w którym przestanie być widokowo.
Plus, I'm good at everything except the things that I can't do.
Z powodu ciemności. Startujemy z parkingu w Palenicy Białczańskiej, który latem zapełnia się błyskawicznie. Jesienią problemu z miejscami nie ma, ale wciąż trzeba pamiętać, że rezerwacji można dokonać jedynie internetowo.
Myślę, że gdzieś w tle słychać ten szum, ale tak naprawdę to nie jest szum. To jest oszałamiający huk wody.
Akurat pani Beata miała na myśli wodospad Iguazu w Ameryce Południowej, ale wodogrzmoty Mickiewicza też są niczego sobie. Przy okazji porównanie zdjęcia z telefonu komórkowego i z aparatu fotograficznego. Odbijamy z asfaltu na Morskie Oko i skręcamy w prawo na zielony szlak. Początek trasy wiedzie całkiem stromo przez gęsty las iglasty, ale maszeruje się wygodnie. Droga została ułożona z szerokich kamieni. Po prawej nad nami góruje Turnia nad Szczotami, raczej mało znany szczyt. Ale legendy góralskie głoszą, że w jej zboczach ukryte są skarby rozbójników. Słyszycie to dudnienie? Ja też nie. W każdym razie przechodzimy przez zalesioną rówień, zwaną Dudniąca Ziem, która według ludowych podań, jak się tupnie, to dudni. Mijamy polankę Nowa Roztoka oraz szałas, który kiedyś, ponad 50 lat temu, pełnił funkcje pasterskie. Zanim wypas został zakazany, było to miejsce odpoczynku dla owiec pędzonych do Doliny Pięciu Stawów. Na szlaku jest naprawdę bardzo spokojnie. Nie ma tłumów. Oczywiście turystów też nie brakuje, ale nie ma poczucia jakiegoś przeciskania się między ludźmi. Jest po prostu luźno na szlaku. Powoli kończy się las świerkowy, ustępując miejsca skałom, kosodrzewinie i jarzębinie. Na razie droga jest wspaniała.
Do piątki jest około 600 metrów w górę. Zrobiliśmy już 300, czyli jesteśmy w połowie.
Mamy naprawdę wyśmienite warunki atmosferyczne, ale są one jednocześnie sporym wyzwaniem dla sprzętu. Biały śnieg, ostre słońce, kontrastujący cień. To przepis doskonały na kłopoty z doborem balansu bieli. Uwaga! Jeśli wybieracie się do Doliny Pięciu Stawów, nie kierujcie się znakami do Doliny Pięciu Stawów. Lepiej wybrać wariant zielonym szlakiem. Jest nieco dłuższy, ale przez to mniej wymagający kondycyjnie. No i nie ominiecie wodospadu. Zresztą, sami później zobaczycie, co mam na myśli.
Taki właśnie jest.
Jest i on. A właściwie ona. Wodospad Siklawa. Jego czy jej 70 metrów wysokości stanowczo wystarcza, żeby dzierżyć miano największego wodospadu w Polsce. Jeszcze tu dziś wrócimy, przynajmniej wzrokiem. To jest ten moment, w którym większość osób zakłada raczki, co jest właściwie mocno wskazane i całkiem zdroworozsądkowe. Zwłaszcza w kontekście historii sprzed prawie 100 lat, o której później doczytałem. Tatrzański przewodnik Jan Gąsienica Daniel poślizgnął się. Niestety ze skutkiem śmiertelnym. Stąd dziś ten fragment nosi nazwę Danielki. Widok, który odsłania się na całą dolinę, co tu dużo mówić, zwala z nóg. Ale nie będę się silił tutaj na górnolotne określenia, bo mistrzem słowa nie jestem, a sami przecież widzicie, jak jest. Obiecałem wam garść ciekawostek, to jedziemy z tematem. 70 lat temu, zimą, na jednym z tutejszych stawów załamał się lód, a zimne wody pochłonęły niedźwiedzia, który niefortunnie znalazł się w złym miejscu i czasie. Z drugiej strony dało mu to nieśmiertelność. Jego ciało wydobyto ze stawu, wypchano, a obecnie wciąż znajduje się w Muzeum Tatrzańskim. Z Doliną Pięciu Stawów jest trochę jak z wiadomością, że na Placu Czerwonym rozdają samochody, bo nazwa to podwójne uproszczenie. Nikt chyba tak nie mówi, ale pełna nazwa to Dolina Pięciu Stawów Polskich, bo druga Dolina Pięciu Stawów, Spiskich, jest po słowackiej stronie. Poza tym nie 5, a 6 stawów. Wolę oko okresowo wysycha i widocznie ktoś uznał, że nie jest godne nazwy. Wielki Staw Polski jest najpojemniejszy i najgłębszy w całych Tatrach, a przy okazji trzeci w Polsce. Do tego znajduje się tutaj najwyżej położone schronisko w Polsce, a jednocześnie jedyne schronisko, do którego towar nie jest dostarczany samochodem.
Przy okazji, nie w sposób nie wspomnieć, że schronisko jest prowadzone od 90 lat przez jedną rodzinę Krzeptowskich. Obecnie zarządzane jest przez dwie siostry wraz z ich mężami. Polecam wywiad z nimi w podcaście 8APL. Link znajdziecie w opisie.
Historia samego schroniska jest dość długa. Dość powiedzieć, że obecne jest już piątym w tym miejscu.
Wracając jeszcze na chwilę do Wielkiego Stawu Polskiego. Jest tak czysty, że pływają w nim pstrągi, ale trzeba przyznać, że został on sztucznie zarybiony. Teraz pytanie za 100 punktów. W Morskim Oku ryby występują naturalnie. Jak? Skąd? Istnieje legenda, że Morskie Oko jest połączone z Adriatykiem, pod ziemią. To by przynajmniej tłumaczyło, skąd się wzięły muszelki na czapkach góralskich.
Robi się naprawdę ciepło.
No.
Ja już zdjąłem bluzę nawet.
Chyba zdejmę rękawiczki. Palce mi jest zimno.
Rękawiczki też. Okulary przeciwsłoneczne. Słoneczko jest, słoneczko.
Zmierzamy już bezpośrednio w stronę Krzyżnego. Tak jak podejście jest fenomenalne widokowo, tak jest dość męczące psychicznie. Niemal przez większość czasu widzimy przed sobą swój cel wędrówki, któremu jakoś niespecjalnie się pali, żeby się do nas znacząco zbliżyć. Podobny efekt zresztą spotkał nas rok temu na podejściu pod przełęcz pod Kopą Kondracką.
Wyszliśmy i się znowu siklawica odezwała.
Później będziesz to poprawiał, że to nie jest żadna siklawica, tylko siklawa.
No i miał rację. Obraz jest wart tysiąca słów i teraz widać jak na dłoni, że czarny szlak, zgodnie z opowieściami Maciejki, naszego współtowarzysza, jest dużo bardziej wymagający niż zielony, którym szliśmy. Gdy waszym oczom ukażą się pierwsze panoramy, nie dajcie się zwieść i nie popełniajcie naszego błędu. Nie musicie stawać co 5 kroków na zdjęcie. Naprawdę, im wyżej, tym lepiej, odsłania się coraz więcej szczytów. Obok Świstowej Czuby prowadzi niebieski szlak do Morskiego Oka, które jest za tą imponującą ścianą Opalonego Wierchu i Miedzianego. Kiedyś trasa wiodła bardziej eksponowaną ścieżką i prowadziło to do wypadków śmiertelnych. Turyści spadali w przepaść, prosto do Doliny Roztoki. Na szlaku spotykamy raptem góra kilkanaście osób. W tle słychać jedynie niosący się po dolinie szum wodospadu.
Cześć. Widzimy Krzyżne, nasz cel. Ale delektujemy się też pięknym widokiem na słowackie Tatry. Tatry Bialskie czy Bielskie, zawsze mylę. One się ukryły tam po lewej w tej chwili, ale przed nami przede wszystkim lodowy szczyt, dominanta w lewej części panoramy i Gerlachowski szczyt, wystający tutaj po prawej stronie zza Miedzianego. Czy właściwie ta część nie wiem, czy ma własną nazwę. Można tylko pozazdrościć widoków pasażerom tego samolotu. Praktycznie ani jednej chmurki na niebie. Musi to być olśniewające.
W tamtym momencie jeszcze nie miałem bladego pojęcia, że tydzień później sam będę miał okazję obserwować dokładnie te same widoki z całkiem innej perspektywy. I nie będzie mnie to kosztowało ani kropli potu.
To ciepło, które nas grzeje mimo października, tę idealne pogodę bez chmur, całkowitą panoramę, której nam brakowało na Orlej Perci, to, że siedzisz sobie na kamieniu i nic nie musisz.
Ciekawostka. Kojarzycie panoramę racławicką? Powstał podobny obraz, ale już nie przedstawiający bitwy, a tatrzański pejzaż. Szkice wykonywano oczywiście tu, w Tatrach, ze stoków Miedzianego, który jest naprzeciwko. Ale z racji ogromnych rozmiarów płótna w okolicy nie udało się znaleźć odpowiedniego warsztatu i obraz został namalowany w Monachium. Co się później stało z panoramą tatrzańską, dowiecie się z podcastu Z miłości do gór. Tradycyjnie link w opisie. Szlak jest dość łatwy technicznie, ale na trasie trzeba być mimo wszystko ostrożnym. No i warto być skupionym, bo ja się zagapiłem, poszedłem prosto do góry, a potem, żeby wrócić na szlak, musiałem trawersować trawiaste zbocze.
Chłodno, naprawdę chłodno. Trzeba koniecznie się ubrać.
Pizga tu.
Zgadzam się.
To zejście takie strome to na szczęście jest krótkie, nie? Ale chyba raczki trzeba będzie założyć, bo...
Ale cała w śniegu.
No.
Jak pięknie. Babia Góra, Zakopane, Giewont, cały tam Beskid Żywiecki za Giewontem. Coś wspaniałego.
O, a tam jest ta... No, ta taka półka, gdzie my wczoraj staliśmy i robiliśmy zdjęcia Giewontu, nie?
Jezioro Rawskie, czy co? Tak. Która część jest w cieniu, która na słońcu. Po jednej stronie śniegu nie ma, a po tej przez większą część dnia zacienionej. No, jak widać. Jak widać.
Krzyżne leży w połowie naszej drogi, ale jak się później okazało, przez następnych kilka godzin nie spotkaliśmy już żadnych turystów. Tatry wcale nie muszą być tłoczne, nawet w weekend. Jeszcze nie wiedzieliśmy o tym, że pomimo bezchmurnego nieba, słońca tego dnia już więcej nie zobaczymy.
No więc raczki w końcu znalazły swoje zastosowanie na tym wyjeździe. Wchodzimy w krainę lodu.
Górna część doliny jest niemal pozbawiona szaty roślinnej. Wokół panuje iście księżycowy krajobraz. Nazwa Doliny Pańszczycy pochodzi od rodziny Pańszczyków z Białego Dunajca, poprzednich właścicieli tego rejonu. Dawne miejsce wypasu zarastają powoli lasem i kosodrzewiną. Z ciekawostek, to na dnie doliny znajduje się Pańszczycki Potok, który na znacznym odcinku płynie pod powierzchnią ziemi. To miejsce jest świetnym przykładem, jak nagła popularność może być destrukcyjna dla przyrody. W okresie pandemii, gdy zamknięto stoki narciarskie, zanotowano tutaj nagły aż trzykrotny wzrost skiturowców względem poprzedniego sezonu. Ostatecznie Tatrzański Park Narodowy zareagował i w bieżącym roku, w marcu, zamknął ten teren, by pozostawić w spokoju lokalną faunę. A w tym rejonie można spotkać m.in. świstaki, niedźwiedzie, głuszce czy orły.
Łoś, lis, wilk, kuna.
Jeśli interesuje Was temat świadomego podróżowania, polecam podcast Dobra Podróż.
Kamera chyba po złości nie mogła zdecydować się na stabilny dobór jasności i kolorystyki. Ale zaręczam wam, że kamienie były pokryte czerwonym kolorem. Zresztą nazwa Czerwony Staw nie kłamie.
Pani nazywa ten staw tajemniczym. Naprawdę się chyba nazywa żółty.
Oj, Patryk, czerwony.
Żółty staw.
Ja bym to nazwał sadzawką.
No, za wiele z niego nie zostało, trzeba przyznać. Kompletnie inaczej to wygląda niż 3 miesiące temu.
Ale te kamienie, kolor tych kamieni wskazuje, że to było wcześniej pod wodą.
Ale te tu mają.
No ale faktycznie, zastanawialiśmy się nad tym, dlaczego to jest czerwono.
A ja już wiem. Skały swój kolor zawdzięczają sienicom.
Z jednego stawu zrobiły się dwa. Aż chce się rzec. Okolica była malownicza. Dwa stawy pochyliły ku sobie oblicze jako para kochanków.
Słuchajcie, ekipa na
Szlaki w tej części Tatr do tej pory uchodziły mojej uwadze. Gdzieś tam z tyłu głowy plątały się takie nazwy jak Psia Trawka czy Waksmundzka Rówień, ale nie poświęcałem im uwagi, bo to nie są żadne wybitne szczyty. Właściwie to wcale nie są szczyty. Widać, że nie tylko ja mam podobnie i turyści tu rzadko zaglądają. Od pewnego momentu ścieżka jest słabo wydeptana, pełna naturalnych przeszkód. I jak wcześniej wspominałem, przez kilka ostatnich godzin nie spotykamy żywej duszy. Dlatego jak ktoś szuka ciszy i spokoju w Tatrach, to jest dobry kierunek.
Można absolutnie ingerować w przyrodę, nie? No, a mnie?
Dlatego wszystko pościnane, tak?
Koniec tego podejścia już?
Nie.
Zaczyna zmierzchać, a ja mam nieodparte wrażenie, że gdzieś w okolicy grasują niedźwiedzie czy wilki i tylko czekają na nasze drobne potknięcie. Polana Waksmundzka stanowi część hali waksmundzkiej. W przeszłości obszar intensywnego wypasania owiec przez górali z Waksmundu. Obecnie zarasta. Swoją drogą nawet nie wiedziałem, że zapędzano owce tak daleko od domu. W końcu Waksmund to już Gorce, znajduje się 30 km stąd.
Ej, to nie tak nisko to jest. 1400.
Pamiętacie zdjęcie z Polany Głodówka z początku? Jesteśmy właśnie o tutaj. I jak widać, nic nie widać. W kompletnych ciemnościach zdobywamy gęsią szyję, nawet nie do końca wiedząc kiedy, bo na szczycie nie ma żadnej tabliczki. Dlatego, żeby dostarczyć wam widoków, muszę podkraść zdjęcia z Instagrama. Dalej, po drewnianych stopniach schodzimy na Rusinową Polanę i zmierzamy w dół na parking w Palenicy Białczańskiej. I na tym dziś zakończymy. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do następnego.